W tej historii wielu przeżywało swoje wewnętrzne przekonanie, że tym razem ich historia całkowicie się skończyła. My natomiast już wiemy, że ona nigdy nie może się skończyć i nie ma końca. Nieśmiertelny Bóg nie tylko żyje, ale i mówi do nas i w nas działa. To On sam, Bóg, ten, który jest, którym jest. Bóg wpisuje w nas swoją historię zbawienia. W trakcie ostatniego spotkania zobaczyliśmy, jak sprawnie święty Łukasz Ewangelista wpisuje dzieje starotestamentalne w najważniejsze wydarzenia naszego własnego życia. I to dzieje się, gdy czytamy jego Ewangelię. Ten mistyczny kod Łukaszowej Ewangelii sprawia, iż nie da się inaczej spoglądać na wydarzenia chociażby Zachariasza i Elżbiety, jak przez całokształt Bożej wizji dziejów, zwyczajności prozy ich życia. Bóg wychodzi i zapowiada Zachariaszowi coś, co przekracza nawet ludzkie oczekiwania, nawet najbardziej sprawiedliwego kapłana, jakim jest Zachariasz. Zapewne nieraz przez swoje 9 miesięcy milczenia on sam, Zachariasz, musiał zastanawiać się, jak to się stanie, iż ten jego zapowiadany syn stanie się Bożym wybrańcem i będzie powołany, aby w oczach Pana już w łonie matki być napełniony Duchem Świętym. Wszystko miało się już niedługo wyjaśnić. Jego żona Elżbieta była w 6. miesiącu ciąży, gdy do jej krewnej również zawitał Archanioł Gabriel. Jej też zwiastował cudowne narodziny, podobnie jak mu, tak młodej tym razem Miriam, dał znak pewności Bożych wyroków.
Tym znakiem była właśnie ona, jego żona, Elżbieta, aktualnie brzemienna pomimo swego późnego wieku. O Elżbiecie możemy powiedzieć, iż jest żoną kapłana Zachariasza, który należał do oddziału Abiasza, czyli ósmej z 24 grup kapłanów Boga Izraela. Sama zaś też pochodziła z rodu Aarona, czyli rodu kapłańskiego. Takie małżeństwa w ówczesnym czasie były powszechnym zwyczajem. Natomiast jeśli, droga siostro i drogi bracie, myślisz, że właśnie z tego powodu dzisiejsza homilia ma chwytliwy tytuł Kapłańska kobieta, to muszę cię bardzo przeprosić, ale jesteś w błędzie. To nie może być taka prosta sprawa. Na pewno nie w Ewangelii Łukasza pełnej drugiego planu, spraw do przemyślenia i odszukania w biblijnym kodzie proroctw. Że nie kłamię. Niech potwierdzeniem będzie już teraz jej imię, bowiem Elżbieta znaczy dokładnie, że Bóg jest moją przysięgą. Zacznijmy już poważnie i przejdźmy do sceny nawiedzenia Elżbiety przez Najświętszą Maryję Pannę. Aby to zrobić, cofnijmy się z narracją do czasów króla Dawida. Do tych, jak dobrze wiemy, wytęsknionych czasów, pełnych chwały Pana, cudów, słów, proroctw, dzieł Jego potęgi, które stawały się częścią złotej historii ludu Izraela. Najlepiej przyjrzyjmy się wydarzeniom sprowadzenia Arki Przymierza do Jerozolimy, gdy to król Dawid kroczył radośnie przed Arką Pana. Tu znowu muszę powiedzieć, to nie będzie zaskoczenie. Zapewne dobrze wiesz, że w czasach Dawida, podobnie jak od początku zaistnienia Arki, najświętszy skarb narodu wybranego znajdował się w namiocie spotkania, miejsca nazywanym przybytkiem pańskim.
Tam też przebywała chwała samego Pana. Nikomu nie było wolno zbliżyć się do tego świętego miejsca, w którym niegdyś sam Mojżesz rozmawiał twarzą w twarz z Bogiem. Nikomu nawet nie można było zbliżyć się w jego okolice. Sam namiot spotkania otoczony był specjalnym ogrodzeniem wyznaczającym bezpieczną strefę. Bezpieczną? Co niby miało być tam niebezpiecznego? Ano właśnie obcowanie z Najświętszym Bogiem. Przebywanie za blisko Najświętszego Pana przez niepowołanego do tego człowieka mogło zmienić się w powołanie do przebywania z Najświętszym Panem w Jego wiecznym już życiu. A więc owocowało natychmiastową śmiercią tu na ziemi. Nie przez przypadek Mojżesz pierwszy raz rozmawiając z Bogiem słyszy słowa, że ma się nie zbliżać i zdjąć sandały, gdyż ziemia, na której stoi, jest święta. Namacalna obecność Boga sprawiała, że wody Jordanu cofały się, gdy tylko kapłani niosący arkę tam wchodzili. Po okrążeniach zniesioną arką zawaliły się mury Jerycha. Jednak arka potrafiła nieść też i problemy. To się spyta, jakie to mogą być problemy? Ano na przykład, gdy w czasie wojny przejęli ją Filistyni, sprowadziła na nich zarazę. Także postanowili ją zwrócić razem ze złotymi darami na wozie z wołami i wysłali ją przed siebie, a raczej precz do Izraela. A gdy Izraelici odzyskali arkę, to ci, którzy na nią nieuprawnienie spoglądali, znowu padli śmiercią. W świątyni było już później miejsce najświętsze, które za każdym razem chroniła zasłona. I tam do tego miejsca tylko raz w roku mógł wyjść najwyższy kapłan w czasie najważniejszego dla Hebrajczyków święta Jom Kippur, aby pokropić te miejsce krwią z ofiar i dokonać jego oczyszczenia.
Innym wchodzić nie było wolno. Wróćmy do historii Dawida, który postanowił sprowadzić Arkę Przymierza do Jerozolimy. Wówczas umieszczono Arkę Bożą na nowym wozie i wywieziono ją z domu Abinadaba, położonego na wzgórzu. Uza i Achino, synowie Abadamina, prowadzili wóz z arką, a przed nimi szedł Dawid i cały lud Izraela i tańczyli przed Panem z całej siły przy dźwiękach pieśni, gry na cymbałach, harfach, bębnach, grzechotkach i cymbałach. I jak słyszeliśmy w czytaniu, w pewnym momencie, gdy woły szarpnęły, Uza wyciągnął rękę w stronę Arki Bożej i podtrzymywał ją, aby nie spadła. Niby prosta rzecz. Jednak, jak czytamy u proroka Samuela, w tym samym 6 rozdziale, wówczas, gdy Uza wyciągnął rękę w stronę Arki Bożej i podtrzymał ją, zapłonął gniew Pana przeciwko Uzie. I poraził go tak Bóg za ten postępek, że ten umarł przed Arką Bożą. Dlaczego? Był wojownikiem, nie kapłanem. Jemu nie wolno było dotknąć Arki. Pamiętasz, że Łukasz, spisując swoją Ewangelię, często dokonywał w niej różnych zabiegów, żeby stworzyć drugi plan opowieści? Tak będzie i tym razem. Tu jego kreacja w słowach, których słyszeliśmy o nawiedzeniu świętej Elżbiety, rysuje nam Najświętszą Maryję Pannę jako Arkę Bożą i bohaterkę drugiego planu. Maryja będzie jak arka, nowa Arka Przymierza, bowiem w niej skryły się nie tablice, nie chwała Pana, ale cała Jego obecność. W niej jest już nie tylko 10 słów, dekalog wyryty na kamiennych tablicach, ale samo żywe słowo Boga, Jego Syn, Jezus Chrystus.
I teraz zobacz, co tu się dzieje. Maryja po zwiastowaniu wybrała się i poszła do miasta w ziemi Judy. Podobnie jak Dawid wybrał się i poszedł do wioski Judy, aby sprowadzić arkę. Elżbieta zadaje pytanie. Skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? To natomiast brzmi jak pytanie Dawida zaraz po śmierci Uzy. Jakże przyjdzie do mnie Arka Pańska? Dawid ze strachu postanowił bowiem pozostawić arkę w domu Obed-Edoma z Gat, gdzie pozostawała przez 3 miesiące. Maryja u swej krewnej pozostała około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Gdy Maryja wchodzi do Elżbiety, to poruszyło się dzieciątko w jej łonie. Dokładnie święty Jan podskoczył. Dlaczego? Pada tu greckie słowo skirtao. Z radości podskoczył. To jak Dawid w tłumaczeniu Septuaginty, właśnie w tej najstarszej próbie tłumaczenia, nawet nie próbie, tylko wykonaniu tłumaczenia Biblii hebrajskiej na język grecki, tam zapisane jest dokładnie, że Dawid skitao przed arką z radości. Jeden i drugi wyraźnie tutaj skika. Podobnie jak Dawid śpiewał i wykrzykiwał przed arką w dniu jej sprowadzeniu, tak Elżbieta wydała okrzyk i mówiła proroctwa. Lecz gdyby tego było mało, tu zaraz wstępuje sam Duch Święty. Wpierw stało się to w życiu Maryi. Duch Święty stąpił na nią i moc Najwyższego osłoniła ją, aby święte, które się narodzi, mogło być nazwane Synem Bożym. Teraz, gdy sam Bóg i Mesjasz przychodzi do Elżbiety, Duch Święty napełnia ją samą, a przy tym napełnia ją w jej łonie i Jana, przyszłego chrzciciela.
Zaczyna dziać się coś nowego. Do tej pory obcowanie z bliska z Bogiem było tak po ziemsku niebezpieczne. Wstęp do Najświętszego Miejsca był ograniczony tylko dla kapłanów. A tu, teraz ona, Elżbieta, ma w sobie kapłański przywilej. Bezpiecznie i szczęśliwie obcuje z Bogiem i pod wpływem Ducha Świętego prorokuje. Radośnie wykrzykuje słowa: błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Pamiętasz, u Zachariasza pierwszy raz padała i została wyjawiona Ewangelia. Tutaj, teraz Elżbieta proklamuje Ewangelię. Tu padają jej pierwsze nowe błogosławieństwa. Ale jak błogosławieństwa? Że o błogosławieństwie my w tej Ewangelii Łukasza to już słyszeliśmy przy Zachariaszu, który miał pobłogosławić, nie pobłogosławił. Tak. Ale do tej pory Łukasz używał greckiego słowa eulogo, a Elżbieta mówi inaczej. Mówi Makarios, co oznacza szczęśliwą. Makaroi, szczęśliwi, będą w Chrystusowym kazaniu na górze ubodzy, bo takim ubogim powie: do was należy Królestwo Boże. I będzie im mówił: szczęśliwi wy, którzy teraz głodujecie, albowiem będziecie nasyceni. Szczęśliwi wy, którzy teraz płaczecie, albowiem śmiać się będziecie. Szczęśliwi będziecie, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego poddadzą w pogardę wasze imię jako niecne. To wtedy cieszcie się i radujcie w owym dniu, bo wielka jest wasza nagroda w niebie.
Tak oto. Wreszcie mamy tutaj dzień widoczny Pięćdziesiątnicy i spełnione marzenia Mojżesza. Tu u Elżbiety można byłoby powiedzieć, oby tak cały lud Pana prorokował, oby mu dał Pan swego ducha. Chociaż jeszcze to nie jest dzień Zielonych Świątek, a już napełniona Duchem Świętym jest Maryja. Teraz i święta Elżbieta, a w niej święty Jan Chrzciciel. Już niedługo, za 3 miesiące, Zachariasz zostanie napełniony Duchem Świętym i będzie prorokował, wyśpiewując swój kantyk. A tu już słuchamy wyśpiewującą Maryję, iż wielbi jej dusza Pana i raduje się jej w duch Bogu Zbawcy jej, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. I tak maryjny Magnifikat staje się przepowiednią zesłania Ducha Świętego, przepowiednią Kościoła i nowego naszego czasu powszechnego kapłaństwa wierzących w Chrystusa. Ten Duch napełnia dalej każdego i każdą z nas. Nie tylko Elżbieta jest tutaj kapłańską kobietą, która może bezpiecznie i szczęśliwie obcować z samym Bogiem. Elżbieta jest w tej scenie dokładnie niczym kapłanka Nowego Przymierza. Sam Bóg przychodzi do niej, wypełnia ją, a ona może swobodnie przebywać w Jego obecności. Gdy w dawnych czasach kapłani nie mogli wejść do domu Pana, ponieważ chwała Pana napełniła dom pański, po tym jak Salomon poświęcił swoją świątynię Bogu, tak teraz chwałą Pana samym Duchem Świętym zostaje napełniona Elżbieta. Staje się jego świątynią. Elżbieta więc jest naprawdę kapłańską kobietą, bowiem może bezpiecznie i szczęśliwie obcować z Bogiem, być Nim napełnioną i z Nim wyczekiwać spełnienia Bożych obietnic i Jego przyjścia na ten świat. Zanim Jan, niczym Izajasz, wezwie do prostowania ścieżek, tych naszych na pustyni, ona zrozumie więcej I przebywając przy świętym, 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 nie wystraszy się jak prorok Izajasz. Nie powie: biada mi, jestem zgubiona, wszak jestem kobietą o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach. A oczy moje oglądały Pana Króla Zastępów. Nie wystraszy się jak Dawid. I dlatego tu ośmieliłbym się powiedzieć nawet coś więcej. Tak jak żona Izajasza w Biblii jest prorokinią, tak żona kapłana Zachariasza stała się kapłanką, wypełniającą proroctwa Izajasza, że cały naród będzie nazwany kapłanami Pana. W niej już teraz mistycznie dzieje się emancypacja tego wszystkiego, co z nami dzieje się i co z nami zrobił już Jezus, gdy uczynił nas królestwem i kapłanami dla Boga i Ojca swego, jak czytamy w Księdze Apokalipsy, już w samym prologu listów do siedmiu kościołów. Ten duch, który napełnił Elżbietę, naprawdę dalej napełnia każdego i każdą z nas. To jest niesamowita rzeczywistość. Przez chrzest wszyscy wierni uczestniczą w kapłaństwie Chrystusa. Uczestnictwo to jest nazywane wspólnym kapłaństwem wiernych, powszechnym kapłaństwem. To nie chodzi o to, że teraz jesteś księdzem, bo to inna specyfika sakrament święceń, ale że masz tą możliwość przebywania z Bogiem. Chrzest jest bowiem bramą dla nas do szczęśliwego bycia z Bogiem. On nas oczyszcza do stałego przebywania w Jego obecności. Dalej. Bierzmowanie udoskonala w nas łaskę chrztu. To ono jest sakramentem, w którym Bóg daje nam tego samego Ducha Świętego, aby głębiej zakorzenić w nas w byciu córkami i synami Bożymi, ściślej szczepić w Chrystusa, umocnić naszą więź z Kościołem, włączyć nas bardziej do Jego posłannictwa I pomóc. Pomóc nam w świadczeniu o wierze chrześcijańskiej słowem, któremu towarzyszą czyny. A gdybyś miał lub miała wątpliwości, czy w tobie też przebywa sam Bóg? On daje ci się w końcu w Eucharystii. I teraz ty, jak Maryja, jesteś Jego arką, świątynią i kapłanem obcującym z najświętszą rzeczywistością. Choć jest jeszcze w tym coś podobnego do świętej Elżbiety. Gdy Zachariasz, słysząc w świątyni pańskiej Boże wyroki, potrzebował potwierdzenia. Gdy Maryja od anioła Gabriela dostaje w Elżbiecie cudowny znak, tak jej samej musi wystarczyć wyłącznie taka brutalna zwyczajność i codzienność własnego życia. Ona jest tak bardzo zwyczajna, że gdy dzieje się cud, o którym z wiadomych przyczyn nie może pomówić ze swoim mężem, bo ten aktualnie w ogóle nie może nic powiedzieć, to zaszokowana przeżywa to wszystko dogłębnie w swojej intymności, nawet własną ciążą będzie ukrywała przed światem przez 5 miesięcy. Jakże to kapłańskie uczucie. Zmierzyć się z powołaniem i z wiarą, by w końcu w tak zwyczajnych środkach, jak kruchy chleb i zwykłe wino, zauważyć, że Bóg działa w nas swoją mocą. Myślisz, że roraty i Adwent mają cię przygotować na Boże Narodzenie? Tak, ale to nie będą tylko święta. Tu Słowo ma stać się ciałem i zamieszkać między nami. Pewnie wiesz, że dzieje się to już teraz, w trakcie tego i każdego eucharystycznego czuwania.
Lecz te czuwanie przeminie. Eucharystia jak manna z nieba się skończy. Dlaczego? Bowiem czekamy na coś więcej. My, żyjący proroctwem nadejścia Pana, wypatrujący Go, próbujący uwierzyć na nowo, że to słowo jest żywe i na pewno nie jest nieme, że przez Jego kapłanów i kapłanki działających w świecie On sam napełnia go swoją obecnością i błogosławi dziś ten świat. I tak na koniec. Chciałbym przypomnieć tylko nasz ten cytat, tegoroczny z Księgi Daniela. W tym czasie naród Twój dostąpi zbawienia, ci wszyscy, którzy zapisani są w księdze. To jest ten czas. On już trwa. My jesteśmy wpisani w tą księgę, którą Bóg zapisuje naszym świętym z Nim życie. Nas, których uczynił kapłanami dla samego siebie.